To wygląda? No bo nie robimy tej data science dla data science, tylko końcem końców mamy jakiś cel biznesowy.
To Tak, to zależy od celu biznesowego, bo niektóre projekty z data science polegają na tym, że my właśnie próbujemy wytłumaczyć rzeczywistość, czyli na przykład zrozumieć, co wpływa na te zwroty i wtedy używamy do tego algorytmów, ale koniec końców próbujemy je w jakiś sposób wytłumaczyć. Są też takie metody wytłumaczalnego A I, które wtedy używamy. I wtedy różnie, albo my możemy zbudować jakiś dashboard na samym końcu, albo możemy to przekazać jakiemuś analitykowi, albo możemy stworzyć jakąś prezentację, więc są projekty tego typu, gdzie ta praca wygląda dość podobnie jak praca analityka danych. Aczkolwiek bardzo dużo projektów z zakresu data science polega na automatyzacji wszelkich rodzajów procesów, usprawniania czegoś, co jest w firmie, więc my nawet na samym końcu nie podejmujemy decyzji samych, biznes nie podejmuje decyzji samych, my nie przedstawiamy tych decyzji biznesowi, tylko to jest na przykład, jest robiona predykcja na podstawie użytkownika, który użytkownik przestaje, przestanie korzystać na przykład z naszych usług, który użytkownik od nas odejdzie. To jest taki typowy churn model, to jest model, który jest bardzo często budowany przez różnego rodzaju firmy. Czyli jak jest Netflix, no to Netflix chce wiedzieć, kiedy klient przestanie używać platformy Netflix. I my robimy te modele w sposób taki, że one automatycznie na przykład się odświeżają co miesiąc, dlatego tutaj dochodzi ta wiedza związana z infrastrukturą. I automatycznie co miesiąc trenujemy model i wysyłamy gdzieś te predykcje. Na przykład tworzymy listę klientów, którzy prawdopodobnie od nas odejdą i to jest na przykład integrowane w jakąś w naszą platformę i potem następnie ktoś im może wysłać jakiegoś maila, że dajemy im jakąś dodatkową zniżkę albo jakiegoś ich celujemy marketingowo.